Hej, witam Was na kanale Juki Buki, ja jestem Julia i opowiem Wam, co przeczytałam w sierpniu. Zaczynajmy! Jako pierwszą książkę przeczytałam Wyznania. Jest to literatura japońska, thriller psychologiczny. Nie czytałam takich książek nigdy, to jest chyba moja pierwsza taka. Powiem Wam, to było mocne. To było mocne i było dobre. Dałam 5 na 5 gwiazdek, więc główną bohaterką książki jest nauczycielka w gimnazjum. Książka jest ogólnie napisana z kilku perspektyw, ale o tym powiem Wam zaraz więcej. Więc tak, mamy tą główną bohaterkę. Ona ma czteroletnią córeczkę, którą wychowuje sama. Ze względu na swój zawód, na pracę nauczyciela, nie ma za wiele czasu, żeby się nią zajmować. Zabrzmiało to troszkę źle. Główna bohaterka Yuko Moriguchi zostawia właśnie swoje dziecko często u sąsiadki. Jednak pewnego razu zdarza się sytuacja, że sąsiadka po prostu nie może się zająć dzieckiem, więc córka Yuko idzie wraz z nią na zebranie do szkoły i ma tam czekać w gabinecie pielęgniarki. Matka jest na zebraniu, dziecko w gabinecie pielęgniarki. I niestety dziecko wpada na pomysł, że pójdzie nakarmić pieska. Piesek jest jakby koło basenu, za ogrodzeniem. I niestety dochodzi do wypadku, w którym dziecko wpada do basenu. Książkę zaczynamy w taki sposób, że jest jakby rozdział Yuko. Ona jakby rozmawia z uczniami, żegna się z nimi, mówi, że odchodzi na emeryturę i jest to spowodowane, tak jak myślimy, wypadkiem, który wydarzył się w szkole. Ale ona nie uznaje tego za wypadek, bo ona wie, że w tej klasie właśnie gimnazjalnej jest dwóch morderców. To było <laughs> tak genialne, to jest tak mocne wejście do książki. Ja to czytam i tak raz, dwa przeczytam tą książkę. Ona jest tak po prostu wciągająca, jest tak dobra. I słuchajcie, te perspektywy są super, bo my na początku nie wiemy, kogo podejrzewamy. Mamy jakby tak wdrożenie. Nie pamiętam, ile jest tych rozdziałów, ale każdy jest poświęcony dla jednej osoby związanej z tą sprawą. Powiem wam, że są takie zwroty akcji.
Że jak mamy osobę, która, wiecie, na 100% ona jest podejrzana, okazuje się, że nie zrobiła tego naumyślnie, a jednak ta druga zrobiła to już specjalnie, było to zaplanowane od A do Z. Mamy też perspektywy rodziców tych dzieciaków, także tam się naprawdę dużo dzieje, a końcówka tego to ja się naprawdę nie spodziewałam. Ja myślałam, że wejście do książki jest mocne, ale końcówka, nie będę wam oczywiście mówiła, co tam się wydarzyło, bo nie chcę wam zdradzać zakończenia, ale wow. Kolejny raz utwierdzam się w fakcie, że literatura japońska jest dobra, bo już miałam styczność z Ukochanym równaniem profesora. Próbować żałobny zgiełk chyba też było dobre, także uwielbiam. Następnie książka numer 2. Sięgnęłam po Lato w Wielkim Mieście, które dostałam akurat z rozdania. Znaczniki są. Ja ogólnie uznaję, że lato to taki czas na gatunki z kategorii kryminały, romanse, bo najlepiej się to po prostu czyta. Jest przynajmniej dla mnie, najlepiej się to czyta właśnie w sezonie letnim. Natomiast romansów czytałam strasznie mało ostatnio. Nie wiem, jakoś zrobiłam się bardziej kryminalna. <laughs> Także sięgnęłam po tą książkę i też bardzo szybko się ją czytało. Są trochę tutaj mocne sceny. Jest dużo mocnych scen, których ja jednak nie jestem fanką i wolałabym ich unikać w książkach. Ale słuchajcie, przetrwałam, więc takie sceny są napisane tutaj chyba okej, chyba okej. Nie miałam jakiegoś takiego skrzywienia, tylko okej, przeczytam, przejdę <laughs> przez to, a zaraz będzie normalnie, znowu będą rozmawiać, nic się nie wydarzyło. Fabuła jest fajna. Można tu uznać motyw fake dating. Mamy tutaj 27-letnią L. Jest z zawodu scenarzystką. Nie odnosi się jakoś mocno z tymi sukcesami swoimi. Po prostu woli to trzymać dla siebie. Nie ma w ogóle kont w mediach społecznościowych, wiecie, jakby totalnie nie istniała, nie ma o niej nic. To tak po prostu trzyma w tajemnicy. Jest na wyjeździe w Nowym Jorku, na imprezce, poznaje tam jakiegoś typa. Typ taki, wiecie, umieśniony, duży, napakowany, elegancko ubrany, więc ona bierze go za ochroniarza.
Po czym okazuje się, że on jest właścicielem jakiejś tam firmy. Moim zdaniem, słuchajcie, to ona zaczęła to, to jest wszystko jej wina. Ona najpierw pomyślała, że on jest ochroniarzem, a nie jakimś biznesmenem. A on wziął ją za jakąś dość łatwą dziewczynę, która poleci na jego pieniądze.
Shut up and take my money.
Zaczęli się całować bez żadnej rozmowy, takiej, wiecie, konkretniejszej, oprócz przywitania. W pewnym momencie on mówi, że pojedź do mnie do domu. Ja dam ci to, dam ci to, dam ci to, dam ci to. A ona oczywiście wkurzyła się, bo ona nie leci na hajs. Jej zrobiło taki uraz, że znienawidziła Nowy Jork. Bo naprawdę, ten gość jej się spodobał na początku, ale jej powiedział, że on jej załatwi wszystko, co chce, bo ma pieniądze, także chodź ze mną, ja chcę, żebyś była u mnie w domu. Mogła go wziąć za takiego typa, który no po prostu twierdzi, że może mieć wszystko, bo ma pieniądze. Także wcale się nie dziwię, że się tym zirytowała. Ale przez to wspomnienie, to wydarzenie całe, ona już się nakręca, że Nowy Jork jest zły, ona już w ogóle nie lubi tego typa. Ona mu pokaże, kim jest i ona da z siebie wszystko, żeby pisać jeszcze lepsze scenariusze. To jest w ogóle bez sensu trochę, bo ona jednak nigdzie się z tym nie odnosi, że ona też ma pieniądze, bo też robi dobrą robotę. Dostaje zlecenie na napisanie scenariusza do filmu romantycznego, z tym, że wszystkie sceny mają mieć miejsce w Nowym Jorku. Dostaje taką, wiecie, listę miejsc, w których konkretnie te sceny mają się dziać, więc ona chcąc nie chcąc musi do tego Nowego Jorku wyjechać, oczywiście na siłę, no ale hała. Może ja siądę tak, o, <laughs> będzie lepiej widać. Zamieszkała w mieszkaniu swojej siostry, który jest w remoncie, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, obok kogo ona zamieszkała. Mieszkała koło typa pana biznesmena. Spotkanie wielkie po latach. Oczywiście ona go unika, ale on się zakochał. On się pierwszy zakochał w niej. Zaczyna ją podrywać. I w pewnym momencie wpada na pomysł, że oni mają wspólny interes. Bo ona nie zna Nowego Jorku, on ją może oprowadzić, on jej może pomóc pisać te sceny.
Ale on podpisuje jakiś kolejny nowy kontrakt i dobrze by było, żeby się pokazała gdzieś jako jego stała dziewczyna, nowa stała dziewczyna, bo on miał dużo związków krótkotrwałych. Nie było, jakbyśmy spotkali się gdzieś tam, powychodzili czasami, żeby się gdzieś pokazać publicznie razem. Elle oczywiście też na początku nie chce, ale jednak po przemyśleniach pewnych stwierdza, że no dobra, niech ci będzie. I mamy motyw fake dating, który przeradza się później w coś tam. Najlepsze jest, słuchajcie, to, że ona w ogóle go nie chce. Ona odpycha go totalnie, a on robi wszystko. On robi wszystko, żeby ona zwróciła na niego uwagę. Nieudolnie, bo on nie załapał sytuacji, która się pojawiła na początku, jak oni się spotkali. Nie wyłapał, dlaczego ona się na niego obraziła, dlaczego poczuła się urażona. Ale jest taka jedna urocza scena i to jest jeszcze w tym momencie, akurat wam to powiem, może was to zachęci do przeczytania, bo dla mnie to było takie urocze, że ja to po prostu zaznaczyłam. Poszli na jakąś imprezę z licytacją mega drogiej biżuterii, wysadzanej diamentami, jakimś nie wiadomo czym. Elle spojrzała się na jakieś mega paskudne kolczyki, z jej perspektywy mega paskudne i też paskudnie drogie. Patrzyła na nie i uśmiechnęła się po prostu z tego, że jak ktoś może nosić coś takiego, bo to jednak nie wygląda. A później spojrzała na takie, wiecie, takie, co faktycznie się podobają, ale już nie było tego uśmiechu. Typ, czyli pan Parker. <laughs> Parker stwierdził, że skoro ona się uśmiechnęła do tej biżuterii, to znaczy, że jej się spodobała. On jej kupił te kolczyki paskudne. To były kolczyki albo biżuteria, już nie pamiętam. Ale on jej to kupił, bo ona się do tego uśmiechnęła. No czy to nie jest urocze? Jest urocze, no nie trafił, ale jest urocze. Dał jej te kolczyki, później coś tam się posprzeczali. Ona powiedziała, że podobały jej się jednak kolczyki te czerwone, ale ona ich nie chce. Krótka rozmowa pod koniec rozdziału. Dlaczego nie mogą być razem? No i mówi, no dobra, no skoro tak, no to trzymaj. Za tą kolację dał jej zapakowane pudełeczko, ona wyjmuje, co tam w tym pudełeczku. Okazuje się, że te kolczyki, co jej się faktycznie podobały.
Także taki jest motyw. Jest ze skrajności w skrajność. Raz ona nie chce go, bardzo go nie lubi, ale później nagle się do niego przekonuje, ale nie mogą być razem, bo mają układ. I to tak naprawdę jakby ona nie chce, żeby byli razem, bo on jest cały czas otwarty na związek. No mega fajnie, mega fajnie jest zrobiona fabuła i też bardzo szybko mi się czytało. Tym bardziej, że książka nie jest jakaś bardzo długa. 350 niecałe. Jako kolejną książkę, akurat nie mam jej fizycznie ze sobą, ponieważ wypożyczyłam ją z biblioteki. Książka Alicji Sinickiej Będziesz tego żałować. Gdzieś wam wkleję, jak ona wygląda. To było dobre. To też było dobre. Też dałam 5 na 5. I zakończenia też się nie spodziewałam. Mamy główną bohaterkę Igę, która zrywa ze swoim chłopakiem, ponieważ stwierdza, że to nie jest to. To jednak nie jest to. W tym zerwaniu dzieją się dziwne rzeczy. Iga siedzi w domu wieczorem i dzwoni do niej przyjaciółka, która jest totalnie przerażona. Mówi Idze, że idzie do niej, musi jej jak najszybciej o czymś powiedzieć. I w pewnym momencie rozmowa się urywa. Iga przygotowuje wszystko, robi jakąś tam sałateczkę, bo jest już na 100% przekonana, na tyle, na ile zna swoją przyjaciółkę, że zostanie u niej na noc i będą rozmawiać całą noc pewnie. Okazuje się, że przyjaciółka nie dociera do domu Igi, więc Iga wychodzi po nią, widzi, że są jakieś światła policyjne, karetka, także leci szybko w kierunku mieszkania swojej przyjaciółki. Okazuje się, że ktoś na nią napadł. Uderzył ją jakimś narzędziem w tył głowy. No i straciła przytomność. Jej przyjaciółka trafia do szpitala, wybudza się, ale niestety nie pamięta nic. Przez tą sytuację Iga jest bardzo przerażona. Bierze wolne w pracy, siedzi cały czas zamknięta w domu i czuje się bardzo niepewnie. Odwiedza ją Wojtek, czyli ich przyjaciel. Wojtek odwiedza Igę, żeby ją wesprzeć i dochodzi do pewnej creepy sytuacji. Tego się nie spodziewałam, ale to chyba była pierwsza taka scena i pierwsza książka, w której ja się wystraszyłam.
Było tak zbudowane napięcie. To jest początek książki, więc wam o tym powiem. Iga mieszka na parterze i na bardzo niskim. Ma nisko okna, także osoba, która sobie przechodzi chodnikiem, może jej dosłownie podejść, bez żadnego problemu zapukać w okno. Słyszą pukanie. Iga jest przerażona, no bo wiadomo, co się stało z jej przyjaciółką, więc no każdy by był na jej miejscu przerażony. A Wojtek jako facet, no wkurzył się, no ktoś puka w okno. Iga do niego krzyczy, żeby tam nie podchodził, ale on to ma gdzieś, odsłania, a tam jakiś stary dziadek puka w okno. To było tak przerażające. Przeczytajcie to, zobaczycie sami, jak genialnie jest zbudowane to napięcie. Po tej sytuacji Iga stwierdza, że nie, koniec, dosyć. Ja muszę poczuć się bezpiecznie, zmieniam miejsce zamieszkania. I dziewczyna wpada na osiedle marzeń, które jest bardzo, bardzo mocno strzeżone i ma dość dziwne zasady, ale Iga stwierdza, że zamieszka tam, ponieważ jest bardzo bezpiecznie. Mają tam ochroniarzy. Jeśli ktoś odwiedza, to musi być wpisany na listę. Nie można nikogo tak, wiecie, tak o sobie po prostu z zewnątrz zaprosić. To jest też trochę minus, ale też w sytuacji Igi plus. Bo ma tą pewność, że ten osobnik, który napadł na jej przyjaciółkę, nie wpadnie tam. Podpisuje umowę na razie próbną, tygodnie ma sobie tam pomieszkać. Iga zauważa bardzo dziwną zależność na tym osiedlu, ponieważ nie widzi w ogóle dzieci i widzi same pary. Natomiast ona mieszka tam sama, także czuje się trochę niekomfortowo. Zapoznaje jakieś tam osoby, okazują się bardzo miłe, więc łapie jakieś pierwsze kontakty. No i co? No i żyje sobie na tym osiedlu. Nie chcę wam za wiele zdradzać, ale pod tym osiedlem marzeń kryje się pewna tajemnica dość mroczna i bardzo mocna. Jak się już czyta tą książkę, to i czuć taki niepokój, że wiadomo, że coś tam się dzieje, ale nie domyślamy się jeszcze co i nie domyślamy się przede wszystkim kto. Bo ja pewne tropy swoje miałam. Ciężko wpaść w ogóle na kogokolwiek, kto to może być. Ja się bawiłam wyśmienicie, czytając ten thriller psychologiczny kolejny. To chyba będzie mój ulubiony gatunek. Na pewno sięgnę po więcej książek Alicji. Mam w planach Florystkę przeczytać, ale już wam pokazuję, co mam jeszcze. Mam Uśpioną, która jest podobno bardzo creepy.
I mam jeszcze Stażystkę. I przechodzimy do ostatniej książki, Romantazy. I słuchajcie, ja to kupiłam na targach książki w Warszawie. Myślą, że na pewno to przeczytam. I odkładałam, odkładałam, odkładałam. Cały czas ta książka była tutaj na regale i miałam ją w planach czytelniczych. Natomiast w pewnym momencie zrobiłam losowanie słoika. Zuzia mi wylosowała właśnie Dwór Cierni i Róż na sierpień, więc stwierdziłam, że nie, teraz to już jest przymus. Teraz już muszę przeczytać, już się za długo zbierałam. I zakochałam się w tej serii. Ja jestem osobiście załamana, że ta książka, drugi tom zniknął z Empika. Czekam z niecierpliwością, aż on powróci w tych przepięknych wydaniach. Mamy tutaj w ogóle główną bohaterkę, 19-letnią Feyrę, która jest łowczynią, jakby jedyną żywicielką w domu, ponieważ żyje ze swoim schorowanym ojcem i dwójką sióstr w dość ubogich warunkach, więc musi walczyć o każdą żywność sama. Chodzi na polowania, nauczyła się strugać strzały, strzelać, polować, wszystko sama się nauczyła. Bardzo silna główna bohaterka, ponieważ sama utrzymuje jakby całą rodzinkę. Tym bardziej, że nikt nie pracuje. Co tam zdobędzie z tego polowania, to część zostawia, część sprzedaje, żeby jakieś tam monety w domu mieć. Na początku książki wyczułam taki mocny klimat Kopciuszka, bo te siostry dwie są takie jakby mocno negatywnie do niej nastawione. One oczekują od niej nie wiadomo czego, że wszystko będzie za nie robiła, by żerują na swojej młodszej siostrze. No nie klimat Kopciuszka? Troszkę tak. Ale czytam dalej. Mamy opis wyjścia na jedno z polowań, gdzie Feyre zauważa sarnę i nagle pojawia się ogromny wilk, więc dziewczyna zaczyna się zastanawiać, czy nie jest to jeden z fae, jedno z magicznych stworzeń, które żyją za murami jej plemienia. Albo strzeli do sarny i będzie miała pożywienie, albo z tego zrezygnuje i wróci do domu bez niczego i na kolejny tydzień nie będą mieli co jeść, więc mogliby umrzeć z głodu. Stwierdza, że postrzeli i wilka, i sarnę za jednym zamachem, co się udaje, więc dziewczyna pozyskuje mięso i skórę jednocześnie. Mięso zostawia, skóry zabiera na targ, dostaje jakieś tam, ileś tam monet dostaje z tego. Wracają z tego targu i okazuje się, że <laughs> nie jest tak dobrze, jak myślała.
Bo to było jednak magiczne stworzenie. Ponieważ po powrocie do domu przychodzi do nich niezapowiedziany gość, potworna bestia, i oskarża Feirę o morderstwo. Jak się okazuje, jest to najlepszy przyjaciel tej bestii. Jest jakiś traktat, w którym są zapisy, że jeśli jeden z ludzi zabije stworzenie Fae, ma coś tam coś. I jest taki zapis, że dziewczyna ma wybór, że za to musi dokonać zadośćuczynienia. Zadośćuczynieniem za śmierć jednego z tych magicznych stworzeń jest albo śmierć człowieka, albo wymiana. Feira musi wybrać. Z drugiej strony, jak pójdzie z bestią na ten dwór jako zamiennik przyjaciela, też zostawi rodzinę samą. Ale już ma gdzieś z tyłu głowy, że może jednak uda jej się uciec, będzie wszystko w porządku. Oczywiście się myli. <laughs> Bo nawet się nie spodziewa, jak tam jest ciężko, żeby przejść przez te mury. Ale jednak decyduje się, że pójdzie z bestią. No i dziewczyna zostaje uśpiona w trakcie podróży. Bestia ją obezwładnia czarami, żeby nie uciekła tak łatwo. Budzi się dopiero, jak są już na dworze. Dwór jest ogromny, jest piękny ogród różnych kwiatów, w tym róż. Na dworze jest dużo jedzenia, także żyje się tam w totalnych luksusach. Natomiast ona z tyłu głowy ma nadal ucieczkę. Zaczyna planować, ale co z tych planów wyjdzie? Czy Feira ucieknie? Dobra, będę wam musiała bardzo głośno mówić, bo rozładował mi się mikrofon. Ucieknie z tego dworu cierni i róż. Czy na pewno dwór cierni i róż jest taki bezpieczny, jakby się mogło wydawać? Tylko dowiecie się, czytając po prostu książkę, bo nie będę zdradzała więcej, ale świat jest bardzo fajnie wykreowany. Postacie też są bardzo ciekawe, więc 5 na 5. 5 na 5. Wszystkie książki dałam 5 na 5. Musi być coś, jedna książka musi być na minus. A wiecie jaka? Pożyczyłam książkę od Zuzi. Natomiast nie jestem nawet w połowie i zrobiłam DNF-a. Spytacie, dlaczego? Ponieważ autorka po prostu robi sobie jakieś żarty z czytelnika. To jest odgrzewany kotlet. Naprawdę. Jest ta sama scena. Myślę, że to nie będzie spoiler, więc po prostu wam to powiem, bo To wszystko się dzieje w drugim i w trzecim tomie. I w tym jest to samo. Rosie trafia do szpitala, dzieją się tam straszne rzeczy, oj, wypadek był czy coś. Nieważne, coś jej się stało. Wybudza się, Zayden mówi do niej, że o, wszystko w porządku, jak się czujesz, Rosie, powiedz coś do mnie. A ona do niego mówi, przychodzi. No i Zayden mówi, ale kto przychodzi? Zawołać kogoś, zawołać Aleksandra, zawołać twoją siostrę? A ona, do parku facet z bulldogiem. Jak ja to przeczytałam po raz trzeci w kolejnym tomie, to mnie szlag jasny trafił. Naprawdę, odłożyłam tą książkę i nie zamierzam do niej wracać. Już mi nawet jest szkoda tej serii. Po prostu jak się wkręciłam w pierwszym tomie, było śmiesznie, drugi był jeszcze nawet ciekawy, no bo wiecie, zaczynali ze sobą już tam bardziej flirtować. To po trzecim już nie, już to zakończenie było złe, a to, co się dzieje tu, to jest odgrzewany kotlet. Więc niestety, ale po prostu nie skończę tego. Robię DNF-a na tej serii i tyle. Walczyłam, próbowałam. Niestety, ja nie chcę <laughs> mieć zastoju czytelniczego przez tą książkę, bo nie będę czytała na siłę czegoś takiego złego. Więc to by było na tyle. Przeczytałam łącznie 4 książki w tym miesiącu, więc jestem z tego dumna. Mam jeden DNF. Zdarza się. Zapraszam na moje media społecznościowe. Tutaj gdzieś się pojawią. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!